Darmowy karnet do Valoranta w każdym akcie. Czy chciałbyś go mieć? No myślę, że każdy by chciał. I ten film jest idealny dla ciebie, ponieważ pokażę ci sposób, jak mieć darmowe Valorant Points w Valorancie. Jest to 100% legit no scam. Film ten powstał we współpracy razem z aplikacją Stryda, która umożliwia ci zarabianie, zagranie w Valoranta. Czy to nie jest piękne, Wedo?
No jest piękne, powiem tak, i mi jest czasem szkoda wydać pieniądze na karnet i jeśli można mieć to za darmo, to jest po prostu jak bajka, bajka, to jest bajka.
I to za samo granie w grę, czyli grasz w Valoranta, masz aplikację, dodatkowo zarabiasz pieniądze, no idealne. To co, Wedo, testujemy. Widzowie, macie link w opisie do aplikacji i tutaj widzicie, macie taki ekran. Ja sobie wybiorę Valoranta, ponieważ mnie interesuje Valorant, Connect my account i teraz muszę sobie połączyć moje konto Valorant z moim kontem Stryda.
Miau.
O, mamy to! Dobra, słuchajcie, jesteśmy w aplikacji i tutaj mamy nawet Battle Pass, mamy nawet na tym karnet. O, misję, tutaj chcę kliknąć. Wow, ale fajne, co jest?
Misję wszedłeś?
Tak, tak, tak. I które odbieramy, które odbieramy?
Dobra, to odbieramy? Odebrałeś już?
Nie wiem.
Lewą górę, lewą górę.
Dobra, dawaj, lewa góra, no.
No lewo góra, prawo góra kliknąłem.
Dobra, dobra, ja wszystkie otwieram, człowieku. O, dobra, chyba mam...
Aha, no dobra.
A, to jest limitowane. Dobra, muszę zagrać grę na Sage, grać przez 1337 sekund, 7 killi ze Stingera i zagrać grę z Neon. Dobra, a czekaj, czekaj, a ile trzeba coinów, żeby coś odbierać?
Ja muszę zrobić 14 killi z Vandala i
O, Riot Gift Card.
Nie.
Co to takie tanie?
Gdzie to jest?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Przecież te ladery, co tutaj są, to one dają bardzo dużo.
No tak naprawdę masz $5 za wygranie ladera tak naprawdę.
Co jest, widzowie, ale to jest fajne!
To co, lecimy do gierki?
Dobra, lecimy do gierki, odpalamy tę misję i robimy to. Start, szybka gra. Ja muszę zagrać albo Sage, albo Neon. Chyba wolę Neon, chyba wolę Neon. Tak, za Neon dostanę więcej nawet expa i plus do tego muszę zrobić 7 killi ze Stingera.
Ja muszę 2 razy kupić Odina.
Dobra, no ja muszę ze Stingera zrobić 7 killi, myślę, że Neon jest idealną postacią do tego.
Fajna mapa, fajna, podoba mi się, lubię tą mapę bardzo.
Tak, mapka spoko, gdzie jest Neon? O tutaj, dobra, bierzemy. O, jesteśmy w grze, dobra, witam serdecznie. Pięknie, Neon, no ja muszę składać na Stingera, ale tutaj coś zagram.
Pójdź na moją osobę.
Co tam? Gdzie ty jesteś? O co tam?
O, już jestem.
Hejo.
No nic, lagi mam, tak tylko chciałem powiedzieć.
Ej, co ci się stało z okiem, wariat? Nie ruszaj się, co ci się stało z okiem?
Folwarr robisz MVP, ci napisali.
O, co jest? O, siema. Siema, Manul Gaming, będziesz na filmie.
Siema!
Ej.
Nie wiem co powiedzieć, tak szczerze, obity był. No i chyba ładnie, nie?
Yo! Nie! Wedo! Ale mi zabrałeś kilka.
Kilka jednego tylko zabrałem.
<laughs>
<laughs>
Yo, sowa, co tam? To fajnie, teraz sobie zrobiłem questa zagraj... Questa.
Questa, questa.
Questa zagraj grę Neon, ja zrobię kilka killi ze Stinger, jak się nie uda 7. I następną grę można Sage'kę i dokończyć to elegancko. Oj, dużo u mnie.
Ty mam za małe majtki ubrane.
Nie! Dzika strzałka jakaś od naszego dzikiego sowy. No nie, no pięknie.
A ty z Odina masz zabijać, wariat, pamiętasz?
Nie, musiałem tylko kupić.
A, dobra. Oj, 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 oj.
Oj, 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 mamma mia! Serio będę na odcinku? Tak, będziesz na odcinku, a...
Tak, tak. Powiesz tam w grze tutaj, Stryda to najlepsza aplikacja?
Sam używam Strydy, tak, Stryda i rzeczywiście jest spoko, Stryda jest najlepszą aplikacją.
Uuu!
Wow!
Co jest?
Ej, co jest? On sam używa Strydy, ale wyszło, widzicie, widzowie, wy też musicie, ale mam ping. Oj, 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 łomatko. <laughs> Dobra, ja jadę tu. A! Ale mnie cofło! Nie to! <laughs> Ja se stuna pod nogi robię. <coughs> Bam, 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 bam.
Aha, aha. <laughs> I co z tego?
Chillera!
A to jest Swift Play na spokojnie.
No dobra, ja ani jednego killa nie zrobiłem z tego Stingera, wariat. Pomożesz mi?
Serio?
No.
No jak, ja mam ci zabijać ze Stingera, czy co?
No.
No to <laughs> chyba tak nie działa. Nikogo tu nie ma, boją się iść na B. Patrz jaki line-up. O kurde, trochę nie trafiłem.
Oj, troszkę nie trafiłeś.
Patrz, ale patrz tego, ten już działa. O Celujesz tu?
Oj, au, au. Mega, mega siada, no.
Przeciwnicy chyba też za bardzo nie siadają z tego co widzę.
Jest. Dwa. A to nie moja ta neon, <laughs> bo ja gram neon przecież. Nice, Wedo. Do lewej. Oj, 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 pięknie, elegancko, Wedziu mój ty mały. Wedo, Wedo, mam do ciebie pytanie.
A.
Dobra, żartuję.
Nie.
Chcesz szerywka?
Daj szeryfa skina, no.
Oj, ja to cię znam lepiej niż... No lepiej niż co? No lepiej niż co? Jak książkę cię czytam, co?
Ja nie czytałem książki od trzeciej podstawówki.
Ej, Wedo, bo był przypał.
No jest ostatni był tu chyba.
Yo!
Jakbym ci znowu zabrał Ace'a w pistolce, to by było zabawne.
Bym się popłakał. Byłem tak, to jak mi smutno było. Please, please, don't kill, please.
<laughs> Jakby było do misji, to bym ci oddał.
Ja mam 9 killi, z czego z Ej!
6 razy w 5 rund.
Ja mam 9 killi, z czego z Ghosta mam 7.
Albo 8 nawet.
7 <laughs> mam z Ghosta.
<clears throat> Będę na leki muszę zarobić dzięki Stryda.
<laughs>
A to się odmienia, czy się nie odmienia?
Strydzie, chyba się odmienia, nie wiem. <laughs> Co? Co? <laughs> No nieźle on daje.
Tururun. Tu sobie usiądę.
<laughs>
Patrz, daję tapik komu.
CT słyszysz? Oj, żartuję, to twój. Ej, wiadomo,
Woohoo! Dobry tapik! Tak jest, o to chodzi!
Ale tapik dałeś.
<laughs> Ale jaja. Dobra, gram Odina, żeby na pewno się questik zaliczył. No i teraz Folwarr tutaj bardzo ładnie ucieka od przeciwnika, mimo że strzela mu w plecy.
Jeszcze jeden. Side jeszcze! Jeszcze, jeszcze, jeszcze side! Ej, przegraj tą rundę, bo będę miał questika prędzej, dobra?
Aha.
<laughs> Ty czekasz na jakiegoś ptaka na
Na gołębia czekam.
<laughs>
Uuu, ładny skin. 007 zgłoś się.
<laughs> W locie, w locie, w locie daj mu. Oj.
Aha! 75 dostała Neon. Uuu, not good player!
Oj, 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 ty to chyba musi poćwiczyć trochę, co? Dobra, chodź, jadymy ze Stingerami na A teraz, co?
Jedziemy.
Bo my cały czas lecimy na B, a my robimy HD na A.
Że Stingerami? Patrz, ja mam line-upa.
Ja tu jadę, ja jadę bez oporu.
No i teraz Kamil Folwarski tutaj słyszy jednego przeciwnika, to Neon.
Dwóch, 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 heaven.
Neon na Neon, ja tu bejtuję na niego idealnie, oni nie wiedzą, nie spodziewają się tego. Kamil Folwarski musi wykorzystać to w swoim stylu, czyli zginąć po prostu jak nob. Jeden.
No czemu ty mi to zabierasz?
Strzelałem do niego.
Nice. Ale już bym miał questa chyba zrobionego, jakbyś mi dał.
Nice, GG. A co jak jest jeden kill do questa?
No to musimy next stage grać i tak. O, mam, mam, mam!
Ale dostałem achievement.
Ale Wedo! Gdyby nie ty, to bym miał zaliczonego już questa.
Nie gadaj, że jeden kill.
Jeden kill. Pięknie, elegancko. I teraz Battle Pass tutaj pięknie się zaliczyło 40 tokenów claim. I mamy 40 tokenów, elegancko!
Elegancja Francja, Wareciku.
I teraz możemy zrobić Enter Ladder, co? Dobra, Swift Play Weekly Ongoing, pyk, pyk, o, Active, Active, pyk. O, i dołączyliśmy, jestem, dobra, jestem na razie 64. I tak dostaję nagrodę 45, czyli więcej niż za to, jak dołączyłem. Ej, co jest, ale fajne. Jadymy, startujemy, dawaj, chodź, graj, pyk, start.
To startuj maszynkę.
Jeszcze znaleźliśmy w ogóle widza, który powiedział, że on sam to już używa aplikacji.
No właśnie, ale nie, to jest fajne właśnie, że to jest jakby w tle, że to nie musisz jakby łączyć wszystkiego, tylko to ci instant zalicza, instant sobie odbierasz wszystko, Battle Pass to wszystko jest takie zwięzłe, nie ma jakichś, że musisz chore rzeczy jakieś robić, no, no, no.
Tak, tak. Bardzo przejrzyste, proste, grasz sobie po prostu Swift Playe. Mi się wydaje, że Rozagami będzie zadowolony, bo on cały czas gra Swift Playe.
Uuu, jesteśmy, dobra, nice. Siema Wedo, ktoś napisał.
O, jeszcze. O, ktoś napisał siema Wedo, Folwarr Wedo.
<laughs> Siema Wedo, Folwarr Wedo! Tak wyglądają Swift Playe.
Siema. Tak, <laughs> bo ja mam nick odkryty i Wedo też, bo sobie odkryliśmy niki, jak nagraliśmy jakiś film.
No.
No i tak to wygląda za każdym razem, bardzo mi się to podoba. Wydarłam jest Folwarr. <laughs> I mnie skrzyczał. Idziecie DC? Będziemy z nimi gadać! Ej, napisz im DC.
Ajajaj.
Arcane'a miał!
No i teraz Folwarr tutaj bardzo ładny zastrzały. Widział ostatniego przeciwnika, a nasza...
Ajajajajaj!
Dzień dobry.
Siema.
Siema, to ty?
To ja. Znaczy ja to Jetka.
Dobra, dobra.
Siema. A co z mleko z jajkiem?
Zaraz przyjdzie.
Dobra.
No i git.
Tego nie wiadomo i nie pamiętam, ale stuka z niego.
Co?
Co?
Ciebie wiadomo, wiesz, żeby mnie nie pamiętać, ciebie.
Co? Nie pamiętam, skąd mam pamiętać?
Jak śpiewałam Folwarrowi tobie, nie? To nie pamiętasz?
A, no to pamiętam.
No, no nie, ja zmieniłam sobie
Ej, Heda dostała w lampach, Rejs! Albo wygracie dla nas, a nie z nami.
Dobra. Idę zabić.
Dobranoc, Folwarr.
Dobra, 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 nie, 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 tak nie będzie. Musimy ciężką artylerię wdrożyć zaraz. Pedo! Nice!
No spania tam, wszyscy.
Do spania tam, halo!
<laughs>
Dobranoc.
Zefir to w szoku.
Do spania mleko z jajkiem.
My kiedyś graliśmy razem.
Tak, mam biurek.
Dobra, do spania, Iso. I mojego kolegę oddawaj.
Kurde, co jest? Gdzie ja muszę farmić zabójstwa na aplikację?
Ja się popłakałam.
Wow, co jest? Jak masz na imię? Jak masz na imię?
No ty kurwa, Jagoda.
Ej, wszyscy piszemy w komentarzach pozdro Jagoda.
Myślę, że... Nie!
Tak. <laughs> Ale się cieszę.
Ty Wedo, nudzić się?
Muszę nabijać kille na apkę.
No Wedo, ale zostaw trochę.
On jest słaby, on jest słaby, dasz go radę.
No dobra.
Taki słaby.
<laughs> Ale ten ziomek na sto jest w niezłym szoku.
<laughs>
<laughs> Chichiro Gino.
Mam 30 HP, nie?
No on ma 150, ale 30 ma IQ.
30 HP, 30 HP.
<laughs> Spike planted on A.
On powiedział, żeby
Yeah.
Yeah, right here.
młodego do mikrofonu.
<laughs>
Ale pamiętasz mojego młodszego
Mhm.
Elo!
brata, co miał? Pamiętasz mojego młodszego brata, co urodziny miał?
No, pamiętam, na czacie pisałeś do mnie, to stream Kamila chyba był wtedy.
No i kurwa, ty wiesz, jak on się kurwa ucieszył, bo mu pokazałam, że gram, że kurwa, że gram na Folwarra i na... No ja pierdolę.
O, ale fajne.
<laughs> Co jest?
No to masz młodego, chodź.
Siema.
Bez podjazdu, gdzie?
Masz. O, no, masz. Masz ogólnie ten Folwarr, masz młodego, bo chciałeś.
Hejka. Jo, ale ja daję.
Nie!
Co tam u ciebie?
Nie płacz, <laughs> uspokój.
Niech się... Co jest?
<laughs> Ale słodziaki.
Co?
Folwarr powoduje płacz.
Wyjebany.
<laughs>
Tego jeszcze nie było.
Czekaj, ej, mam pytanie.
Tak, dawaj.
Jak mam kurwa uspokoić brata i siebie?
Ciężkie pytanie, nie miałem nigdy tak. Zrobiłbym tak, nie wiem jednak co bym zrobił. Dobra, zrobiłbym <laughs> świecę i by przeszło mi.
To ja ogólnie kiedyś grałem z Naruciakiem i z tym jego ziomkiem.
O, lezi.
Ale <laughs> znałem...
O, Wedo ma fantoma, co do niego godo.
Dobra, gdzie
Wedo
Ja mam
wy jesteście?
jest na longu B.
tej
<laughs> Już idzie w teleporter.
Idę po ciebie.
Oj, teraz zobaczmy. Wedo mało HP, ale jak zabije Brimstone, no to się uleczy. I właśnie to się dzieje, ale oj, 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 oj.
Ej. GG.
Pyk, claim reward, pięknie, elegancko. Tutaj, tutaj. Ja jestem 26, ty 24. To jest tylko jeden mecz, ej. Przecież tutaj można to na spokojnie zrobić top 1.
A... No.
Ej, Wedo, robimy klan?
No dawaj. To widzowie będą mogli dołączać sobie.
Klan name. Armia Folwarra, tak widzowie, dołączajcie, anyone can join, Polski. Mamy to widzowie, tutaj macie klan, możecie dołączać, Armia Folwarra, teraz będziecie na ekranie. Także to słuchajcie, myślę, że bardzo fajna aplikacja, można sobie zdobyć różne nagrody, na przykład na karnet w Valorancie, na różne skinki. Macie linka do pobrania w opisie, Wedo, pożegnaj się.
Cześć!